Moje kurczaczki już są całkiem duże. Tymczasem mam już kolejny wylęg. Właśnie kolejna kwoka wysiedziała kurczaczki. Na razie chyba jeden jest. Ojejku, maluśka, chodź. Ojejku, no pokaż dla potrzeb filmowych. Maluńko. No właśnie jest maluszek. No dobra, już się niepokoję. Nie niepokoję cię, malutka. Siedź sobie tutaj, wysiaduj kolejne. A mały tym razem odziedziczył większość genów po ojcu kogucie, zielononóżce. No niestety kogut, jak to wszystkie koguty, jest egoistycznym jebaką i kwoka i małe go nie interesują. Interesują go tylko te kury, które mu dają.